Pan radny Satora, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowna Pani Burmistrz. Konstrukcja budżetu nasuwa pewne refleksje. W budżecie znalazły się dwie znaczące inwestycje, to jest budowa ulicy Chodowieckiego i budowa stadionu lekkoatletycznego. Ze względu na fakt, że musimy spłacić około 6 milionów mienia wojskowego, nie jest możliwe wykonania tych dwóch inwestycji, z czego zdaję sobie z tego sprawę. Ale w sytuacji takiej, kiedy od 3-4 lat prowadziliśmy zabiegi, lobując, wskazując, ja jako prezes Okręgowego Związku rozpocząłem działania już pod koniec 2008 roku, aby uzyskać dofinansowanie na budowę stadionu lekkoatletycznego. Udało się to. Otrzymaliśmy 3 miliony. A teraz słyszę, że wycofujemy się z tego zadania. Tu nie chodzi o te 3 miliony. Tak naprawdę chodzi o 5,5 miliona, które sobie wyrzucamy w jakimś tam sensie, w cudzysłowie, z budżetu. Ponieważ 2,5 miliona kosztował nas projekt kompleksu, czyli 2,5 i 3 miliony z Ministerstwa Sportu to jest 5,5 miliona. Poprzez zaniechanie tej inwestycji tracimy niejako my jako miasto. Budowa stadionu tartanowego jest jakimś postępem cywilizacyjnym, jest jakimś kagańcem, który niesie rozwój sportu szkolnego. Nie wiem, jakie stanowisko jest szefa Komisji Sportu, ale środowisko sportowe Nysy, którym ja znam, zdecydowanie jest przeciwnie wyrzucania tego zadania. Pozwolę sobie zwrócić uwagę na to, że małe gminy do 5 tysięcy, gdzie rządzą wójtowie z budżetem 15, 12, 15, 20 milionów, im się udało wybudować namiastkę cywilizacyjnego postępu. A są to Żarków, Strawczyn, Lubawka, Konopiska, Niewino, Postomino oraz inne. W województwie opolskim wybudowano stadiony w Kędzierzynie, Opolu, Brzegu, w tej chwili Kluczbork buduje, Namysłów ma również stadion. Środowiska polityczne, radni występują do mnie jako do prezesa najbardziej Głuchołazy, abym przekazał rekomendację do Polskiego Związku o scedowanie, przeniesienie 3 milionów dofinansowania i Głuchołazy chcą budować. Oczywiście okryjemy się hańbą na całą Polskę, jeżeli nie wybudujemy tego stadionu i zrezygnujemy z 3 milionów dotacji. Będzie to bardzo trudne.
Aby wytłumaczyć ludziom w Polsce, że Nysa nie chce rozwoju, nie chce pomagać dzieciom i młodzieży w rozwoju zainteresowań sportowych. Druga inwestycja Chodowieckiego. Jako radny związany głęboko z mieszkańcami Górnej Wsi, zdecydowanie byłem od początku przeciwny tej inwestycji, ponieważ rozpoczęliśmy pierwszy etap na Górnej Wsi po 60 latach, krok w dobrą stronę, budząc jakieś nadzieje i oczekiwania społeczne. I nagle przerywamy tą inwestycję. Ja jestem trzecią kadencję radnym i takiej sytuacji jeszcze nie było, aby coś rozpoczynać i kończyć. Zaczynamy ulicę Chodowieckiego. Apelowałem w imię sprawiedliwości społecznej, w imię zwykłej ludzkiej przyzwoitości, aby dokończyć te cztery drogi, które jeszcze zostały od wojny. Nie ma takiej drugiej dzielnicy, drugiej części miasta, gdzie byłoby cztery drogi od 45 roku. A jest to drugi etap Zygmuntowskiej, drugi etap Przemyskiej, ulica Zbaraska i ulica Stawowa. To są drogi od 45 roku w ogóle nie ruszane. Mieszkańcy tych dróg choćby nawet mają dalej zrzucać się na podatki, opłacać podatki, by budować ulicę Chodowieckiego. A ulica Chodowieckiego, proszę Państwa, nie chciałbym pracować w szkole, w której jeżdżą ciężarówki do 30 ton, powodując wstrząsy, bo to jest droga do 30 ton, powodując wstrząsy murów, spaliny. Nie da się w takiej szkole pracować, bo BHP, bezpieczeństwo i tak dalej. Chyba że jest jakiś inny cel ukryty. Dlatego ten budżet jest budżetem trudnym. Zdaję sobie sprawę z tego, że miasto jest w trudnej sytuacji w wyniku spłat niezawinionych przez radnych tej kadencji, trzeba od razu to powiedzieć. Niemniej jednak ja wyrażam głęboki sprzeciw temu, że w budżecie pani burmistrz Barska tutaj w tej autopoprawce wyrzuca budowę stadionu tartanowego, który miał być kolebką i jakimś takim elementem rozwoju naszego miasta. W tej kadencji, według moich analiz finansowych, nie uda się wybudować nic większego, ponieważ jest trudna sytuacja. To był jedyny moment, gdzie mogliśmy coś znaczącego po sobie pozostawić. Wybudujemy kilka dróg i tak będzie wyglądała sytuacja, bo jest bardzo trudna sytuacja w Polsce. Dlatego też apeluję do radnych, abyśmy jeszcze raz spróbowali zmienić tą decyzję wyrzucenia z budżetu budowy stadionu tartanowego. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo Radni, goście, Pani Burmistrz. Patrząc na zobowiązania gminy wobec Agencji Mienia Wojskowego, na kryzys, który dotyka całą Europę, jest to budżet spokojny, bez większych inwestycji, ale będący kontynuacją rozwoju tego miasta.
Budowa dróg w mieście Kukułcza, Jastrzębia, Orla 22 stycznia, budowa dróg na wsi, Jędrzychów, Skorochów, Sękowice, Niwnica, Kępnica, koncepcja zagospodarowania rynku wraz z drogami przyległymi, zagospodarowanie fortecznej wieży ciśnień wraz z terenem przyległym, zagospodarowanie potencjału usług turystycznych w Skorochowie, monitoring miejski, oświetlenie w mieście i gminie, modernizacja budynku w byłym przedszkolu w Kopernika na Wiejskie Centrum Kultury. Jednak jedyną budzącą wątpliwości, jeśli chodzi o ten budżet dla radnych Platformy, jest inwestycja związana z przebudową drogi ulicy Chodowieckiego na kwotę 4 milionów drogi. Droga ta przebiega koło gimnazjum nr 1, PWSZ-u, NDP-u, skateparku, placu zabaw, nowo oddanej ścieżki rowerowej przy Przychodni, obiektów zabytkowych, dwór biskupi, ognisko plastyczne, pozwalająca i wprowadzająca w ten obszar miasta ciężki transport. Powinniśmy najpierw zrobić plan rozwiązania komunikacyjnego w całym Śródmieściu, a później zająć się tą drogą. Lepiej iść w kierunku, który został rozpoczęty przy budowie ulicy Krzywoustego, czyli przejęcie od powiatu drogi Chopina, zmiana organizacji ruchu, poprawienia i zwiększenia miejsc parkingowych przy ulicy Piastowskiej, bądź przekazania kwoty 4 milionów złotych na budowę dróg w mieście i na gminne i w gminie. Dlatego radni Platformy ze względu na tą inwestycję w budżecie wstrzymają się od głosu w sprawie zatwierdzenia budżetu gminy na 2012 rok.
Zostałem przez kolegę Zatorę wywołany do odpowiedzi i chciałbym pewną rzecz wyjaśnić. W projekcie budżetu nie ma mowy o wyrzuceniu budowy stadionu, tylko o przesunięciu terminu jego działania. I z tego, co wiemy, być może, że w tym roku rozpoczną się jeszcze prace, ale tak chciałbym nawiązać do opinii mieszkańców naszego miasta i regionu, że mieszkańcom nie tak koniecznie bardzo zależy na samym stadionie z bieżnią tartanową. Wszystkich, z którymi rozmawiam, chodzi bardziej o halę widowiskowo-sportową z prawdziwego zdarzenia i myślę, że działania Rady i pani burmistrz pójdą przy troszkę lepszej kondycji finansowej właśnie w taką stronę. Dziękuję bardzo.
W Komisji Finansów, Rozwoju Gospodarczego i Finansów myśmy otrzymali wnioski ze stałych komisji i wśród tych wniosków, z uwagi na duże płatności, jak wspomniała pani burmistrz, w tym roku, czyli około 9 milionów złotych, które należało spłacić do Agencji Mienia Wojskowego i firmie EDO, więc z komisji wpłynęły takie wnioski do naszej Komisji Finansów, żeby jednak z uwagi na tą sytuację finansową zdjąć z budżetu na 2012 rok budowę stadionu lekkoatletycznego. Dużo wniosków dotyczyło właśnie budowy dróg, poboczy, Ścieżek, remontu podwórek, oświetlenia, jak również była mowa, żeby przy ulicy Chodowieckiego zrobić wszystko, żeby było więcej miejsc parkingowych i nie było takich głosów, żeby właśnie tą ulicę Chodowieckiego zdejmować ze stanu, ponieważ to są, znaczy ulica jest też do zrobienia jak wiele innych ulic i nie ma mowy w ogóle o tym, żeby właśnie te prace będą wykonywane znaczy pani burmistrz obiecała, że tylko przy wolnych środkach będą kolejne ulice wyznaczane, są projekty porobione i będą realizowane prace remontowe i budowlane ulic. Dziękuję bardzo.
Wokół inwestycji stadionu tak ucierpiały inwestycje oświatowe. Dokładnie nie wiem, czy to będzie procentowo, ale chyba około 0,2% w tym budżecie stanowią inwestycje oświatowe. No, przyznacie Państwo, że to bardzo niewiele. W 2013 roku miała się zakończyć budowa sali gimnastycznej przy gimnazjum nr 3. Przedszkole czeka w kolejce. Jestem oczywiście za tym, żeby w Nysie powstał piękny tartanowy stadion. Tak, jestem za tym. Ale szanowni Państwo, popatrzmy, jak wyglądają boiska szkolne przy szkole podstawowej nr 5, przy gimnazjum nr 1. Te obiekty zagrażają wręcz bezpieczeństwu. Zapraszałam już wielokrotnie na te obiekty, żeby zobaczyć, jak one wyglądają, w jakim są stanie. I tak sobie myślę, czy jeśli zbudujemy te stadiony, kto będzie na nich ćwiczył, jeśli młodzież na co dzień w takich, a nie innych warunkach odbywa lekcje wychowania fizycznego. Chcę jeszcze dodać, że to kolejny rok bez zadania zagospodarowania podwórek, chyba trzeci z kolei rok. Nie ma boisk, nie ma podwórek. Zmuszeni jesteśmy do zakładania monitoringu, aby rejestrować przestępczość wśród młodych ludzi. To też bardzo istotny problem, który nie tylko w Nysie się pojawił, ale niestety i nam też, jak widać, zagraża. Tak więc wobec zadania jeszcze poruszanego zadania budowy ulicy Chodowieckiego, to zadanie uważam za bardzo zasadne, ponieważ To nieważne, gdzie radny mieszka, czy w tej części, czy w innej części miasta, ale chyba świadomi jesteśmy ogromnego ruchu samochodowego, który wzrósł w ostatnich latach szczególnie i tego, co się dzieje i na ulicy Asnyka, i ulicy Grzymały. I ta ulica Chodowieckiego zdaje się, że będzie takim lekarstwem na to, żeby odciążyć ten ruch.
Tu mi powiedz. A czemu? No teraz to nie ma wyjścia. Jak chcesz głosować, to teraz to możesz się opowiedzieć za tym, czy poza budżetem.
To, że szkoła się przy takim obiekcie znajduje, przy tej ulicy znajduje, no to tylko prośba o to, aby w tych środkach, które są dość dużymi środkami, 4 miliony na taką inwestycję, liczę na to, że nie będę musiała składać oddzielnego wniosku, ponieważ pani burmistrz obiecywała i tak myślę, że wszystkim nam leży na sercu bezpieczeństwo naszych młodych mieszkańców, że te bezpieczne zatoki przy obiektach użyteczności publicznej się pojawią, a więc zaprojektowana dokumentacja, myślę, że w tych środkach będzie mogła się znaleźć. Wobec takich, a nie innych moich argumentów ja wstrzymam się od głosu w tym głosowaniu. Dziękuję bardzo.